Czy Gervonta Tank Davis dopisze kolejne zwycięstwo do swojego rekordu? Kto walczy w ten weekend wagi superlekkiej oraz lekkiej? No i który Polak zawalczy w gali w Kazachstanie? To wszystko w dzisiejszym odcinku Boks Okiem Niedźwiedzia. Ja nazywam się Mariusz Niedźwiecki i zapraszam Was serdecznie od razu do subskrypcji, żebyście nie zgubili kolejnych filmów o boksie zawodowym oraz olimpijskim i wlatujemy na pierwszą galę, a więc 1 marca Barclays Center w Nowym Jorku, USA. Walka wieczoru: Gervonta Tank Davis podejmuje Lamonta Roacha, pojedynek wagi lekkiej o tytuł Federacji WBA. Gervonta Tank Davis, mam nadzieję, że dobrze Wam już znany, no bo jest to, nie oszukujmy się, topka światowa, top pound for pound na świecie, topka wagi lekkiej, który, nie oszukujmy się, specjalizuje się w nokautowaniu rywali, 94% KO ratio, no to robi wrażenie w wadze lekkiej, a więc tutaj w 60 kg. Nie oszukujmy się, jest to naprawdę niesamowity wynik. Piękne kombinacje, piękne kontry, piękne pojedyncze ciosy, naprawdę gość potrafi boksować, a naprzeciwko niego stanie Lamont Roach, bokser zdecydowanie bardziej ograniczony pod kątem umiejętności, no i pod kątem siły uderzenia, no bo tutaj wskaźnik nokautów to jedynie 40%. Lamont Roach 25-1, z czego jedna przegrana na punkty z Jamelem Herringiem. U Gervonta Tank Davisa 30-0, 28 przez nokaut. Naprawdę statystyki mówią za Gervontem Tankiem Davisem, styl, jego umiejętności również. Lamont Roach jest bokserem boksującym z kontry, ale jego umiejętności są mniejsze, więc dlatego myślę, że Gervonta Tank Davis zwycięży ten pojedynek przed czasem w późniejszych rundach. Lamont raczej nie będzie pchał się do przodu, dlatego Davis nie będzie miał okazji, żeby znokautować go na początku walki, tak mi się wydaje, więc stawiam na późniejsze rundy od 7 do 9. To nie będzie tak na dobrą sprawę najciekawsza walka wieczoru, bo myślę, że tutaj będzie, jak zwykle to bywa, deklasacja ze strony Gervonta Tanka Davisa. Będzie szukał, szukał, aż w końcu upoluje Lamonta Roacha. Natomiast mamy tutaj jeszcze dwa ciekawe pojedynki. Kolejny o tytuł Federacji WBA, ale teraz w wadze super lekkiej, a więc Jose Valenzuela kontra Gary Antuanne Russell. Jose Valenzuela, czyli niespodzianka, która zaskoczyła Pitbulla La Cruza, wygrywając z nim niejednogłośną decyzją sędziowską na punkty. No i tutaj podchodzi teraz do pierwszej obrony pasa z Garym Antoine'em Russellem. Gary Antuanne Russell 17-1, olimpijczyk z Rio, przegrał w trzecim pojedynku, waga super lekka oczywiście. Zawodnik ten specjalizuje się w tym, że ma naprawdę fajne KO ratio, ma 100% KO ratio, jak na to wagę, coś niesamowitego. W 17 walkach 17 przed czasem, ale ostatni swój pojedynek przegrał split decision, a więc niejednogłośną decyzją sędziowską z Albertem Puello, o którym zaraz, bo ten zawodnik również pojawi się na tej gali, a więc naprawdę, mówię wam, będzie interesująco.
Jose Valenzuela, bokser kontrujący z kontry. Gary Antuanne Russell to gość, który troszkę idzie do przodu, ale również lubi stać na środku ringu, raczej nie cofa się za dużo. I myślę, że ten styl będzie leżał dla Jose Valenzueli, który myślę, że zwycięży ten pojedynek na punkty, jednogłośnie lub niejednogłośnie. Nawet myślę, że niejednogłośną decyzję sędziowską. Zdecydowanie będzie to jeden z bardziej ciekawych pojedynków. Będzie tutaj sporo szachowania, sporo szukania dziur w obronie rywali z jednej i z drugiej strony, także liczę na to, że będzie bardzo interesująco. Trzeci pojedynek, a więc Alberto Puello, zawodnik, który posiada tytuł WBC wagi super lekkiej. Otrzymał go w spadku po tym, kiedy Devin Haney zwakował pasy. I Puello zdobył tytuł interim wakat w wadze właśnie superpiórkowej, wygrywając z Garym Antoine'em Russellem. Dominikańczyk, 30-letni, podejmie tym razem Sandora Martina, a więc Hiszpana, który niemal sprawił niespodziankę w walce z Teofimo Lopezem 2-3 lata temu, w 2022 roku na Madison Square Garden. Przegrał na punkty niejednogłośną decyzją sędziowską z Teofimo Lopezem, mając go na deskach w drugiej rundzie. Ładnie trafił go check hookiem, kiedy Lopez podchodził do niego z ciosami prostymi, ten go po prostu wyprzedził, trafił go prawym w skroń i Lopez padł na deski. Co najciekawsze, w siódmej rundzie miał miejsce dosłownie ta sama akcja, natomiast tym razem sędzia nie zaczął liczenia, tylko pozwolił podnieść się dla Teofimo Lopeza, uznając, że było to poślizgnięcie się. Ostatecznie to nie zmieniłoby werdyktu pojedynku. Nadal zwycięstwo należałoby do Teofimo Lopeza, chociaż nie oszukujmy się, jeżeli Lopez padłby w siódmej rundzie na dechy, być może i straciłby punkty, to być może troszkę by go to stłamsiło, troszkę wyciągnęło Martina do góry, że tak powiem, pod kątem motywacyjnym, pod kątem dyscypliny. Ten pojedynek mógłby się skończyć inaczej i Lopez mógłby zostać załatwiony po prostu. W ten sposób jednak tak się nie wydarzyło i w ten sposób mamy pojedynek Sandora Martina z Albertem Puello. I tutaj będzie kolejny pojedynek szachowy. Alberto Puello, jak i Sandor Martin to pięściarze boksujący z kontry, którzy nie pchają się raczej do przodu, czekają na akcję rywala. Na pewno Alberto Puello podoba mi się pod tym kątem, że jest bardzo precyzyjnym pięściarzem, fajnie pracuje na nogach, ma taki luz, potrafi dobrze balansować i myślę, że będzie lepszy od Sandora Martina i zwycięży ten pojedynek na punkty. Martin również precyzyjny gość, pracuje fajnie na nogach, ale myślę, że jest troszkę słabszy niż Alberto Puello, chociaż doświadczenie jest zdecydowanie po jego stronie, no bo Sandor ma 45 pojedynków, z czego 42 wygrane. Obaj panowie raczej nie są mistrzami nokautu. Puello ma tutaj 10 nokautów, 43% KO ratio, natomiast Sandor Martin ma procent 35, więc tutaj spodziewajcie się pojedynku wygranego na punkty raczej z jednej lub z drugiej strony. Ja stawiam na Alberta Puello.
Tak zapowiada się wieczór w Barclays Center. Naprawdę bardzo interesująco. Co ciekawe, sześciu z tych zawodników, mamy sześciu tutaj zawodników, z czego pięciu to Mańkuci. Jedynie Lamont Roach jest zawodnikiem, który boksuje w pozycji klasycznej, więc naprawdę wyjątkowa sytuacja, że jest więcej Mańkutów niż klasyków i to wszyscy walczą w wadze super lekkiej oraz lekkiej. Naprawdę coś niesamowitego. Mańkuci rządzą, nie oszukujmy się, rządzą troszkę na tym światowym poziomie i to widać i to odbija się nie tylko w wagach niższych, ale również wyższych. Ostatecznie myślę, że będzie to najciekawsza, zdecydowanie najciekawsza gala tego wieczoru, także polecam sobie oglądać 1 marca w nocy z soboty na niedzielę. Z tego co pamiętam, tak jest dokładnie. W telewizji polskiej być może coś będzie, jeżeli coś takiego się pojawi, no to będę wrzucał info na Instagrama, dlatego zapraszam od razu, żebyś wpadł tam, no i zostawił obserwację, żebyś miał po prostu więcej okazji dowiedzenia się czegoś ciekawego na temat boksu. Tyle jeżeli chodzi o ten weekend i lecimy dalej, bo jest ich naprawdę dużo. Przejdźmy sobie do walki wieczoru, w której bierze udział Polak w Kazachstanie, w Astanie, a więc Maciej Sulęcki zmierzy się z Alijem Achmedowem o tytuł WBC Silver wagi super średniej. Maciej Sulęcki wraca po pojedynku z Diego Pacheco z bardzo porządnym rywalem, z Alim Achmedowem. Nie jest to może topka światowa na ten moment, ale zdecydowanie jest to taki przedsionek. No i podejmuje go na jego terenie, a więc w Kazachstanie, więc będzie to zdecydowanie bardzo ciężki pojedynek dla Macieja Sulęckiego, bez żadnego przetarcia, od razu jedzie na mocnego zawodnika. Przede wszystkim tutaj, żeby walczyć o ten tytuł WBC Silver, no bo nie oszukujmy się, tam raczej dużych pieniędzy nie będzie, bo nie jest to organizowane przez żadnego dużego promotora, tylko przez GGG Promotions. Maciej Sulęcki wypowiadał się, że już miał okazję zobaczyć się nawet z Golovkinem, także zawsze fajna, fajna sytuacja. Zresztą panowie się już pewnie trochę znają, boksując w tej samej kategorii wagowej. A więc tak, Maciej Sulęcki naprawdę jest doświadczonym zawodnikiem na polskim podwórku, jeden z bardziej doświadczonych. Walczył z Diego Pacheco, walczył z Demetriusem Andrade oraz z Danielem Jacobsem i Jackiem Culcayem. Zdecydowanie najlepiej zaprezentował się w tym pojedynku z Danielem Jacobsem, no ale już był to kawał czasu temu, bo 7 lat temu. No i teraz można powiedzieć, że to będzie taki jego ostatni zryw. Jeżeli uda mu się zwyciężyć ten pojedynek, to otworzą się przed nim wrota przed jeszcze jakimiś większymi walkami. Jeżeli przegra, no to raczej myślę, że będzie mógł powoli żegnać się z boksem zawodowym, bardziej już na polskim podwórku, chociaż nie ma co mu skończyć kariery. Liczę na to, że wygra, liczę na to, że nawet jeżeli przegra, to jeszcze się odbije.
Mam taką nadzieję, jest to, można powiedzieć, ostatni Polak, który liczy się w tej dużej grze z tej starej gwardii. Ali Achmedow, Kazach, mocno bijący, który lubi przejść do przodu, naciskać na rywali, 73% knockout ratio. Mały zasięg jak na 1,85 m, bo 1,73 m wzrostu. Maciej Sulęcki dla porównania w sumie ma taki sam, <laughs> tak na dobrą sprawę, także nie wiem, czy to prawda, wydawało mi się, że ma troszkę większy zasięg, ale mniejsza o to. No cóż, ogólnie rzecz biorąc, na papierze 4,5 do 1 na Ali Achmedowa, więc kurs jest, że tak powiem, zdecydowanie na korzyść Kazacha. I nie oszukujmy się, Maciej Sulęcki właśnie jest underdogiem w tym pojedynku. Nie ma się co dziwić, jest na obcym terenie. Tutaj nie oszukujmy się, sędziowie punktowi nie będą pomagać dla Macieja Sulęckiego, jeżeli będą jakieś równe rundy, będą dawać je zdecydowanie dla Ali Achmedowa. Na dodatek Ali Achmedow boksuje zdecydowanie do przodu. Łatwiej punktować jest na korzyść takiego zawodnika rundy niż dla gościa, który się cofa i przede wszystkim kuje lewym prostym. No dodatek Maciej Sulęcki nie ma takiego pojedynczego nokautującego ciosu. Na 32 pojedynki 12 wygranych przez nokaut w wadze super średniej. No nie jest to rewelacyjny bilans, także tutaj też bym nie spodziewał się zwycięstwa przed czasem. Szczególnie, że no nie wydarzyło się tak, żeby Maciej Sulęcki wygrał z kimś mocnym przed czasem, no nie? Także tego bym się nie spodziewał, więc co najwyżej wygrana na punkty. I tutaj może być naprawdę bardzo ciężko, więc jeżeli miałbym stawiać kasę, no to Ali Achmedow myślę, że zwycięży ten pojedynek na punkty, ale ja jestem serduchem za Maciejem Sulęckim i liczę na jego zwycięstwo. Trzymam kciuki, mam nadzieję, że pokaże, na co go stać i rozwinie skrzydła. Miał trochę czasu na przygotowanie, tam chyba miesiąc czy półtorej, także nie jest to tak, że wlatuje na zastępstwo 2 dni przed, jak Martin Bakole z Danielem Dubois, więc liczę na to, że zaskoczy zawodników na miejscu, miejscowych widzów i po prostu zwycięży na punkty w tym 10-rundowym pojedynku o tytuł WBC Silver. Zobaczymy, jak to będzie. Przejdźmy sobie dalej, bo również mamy kolejną ciekawą galę teraz w Puerto Rico i będziecie mogli obejrzeć ją na platformie DAZN, więc tutaj nie będzie żadnego problemu, żeby sobie to obejrzeć następnego dnia, nie trzeba będzie nigdzie szukać, po prostu macie subskrypcję, to oglądacie, a będzie co oglądać, bo walczy Subriel Matias z Gabrielem Golazem Valenzuelą. Przede wszystkim interesujący jest tutaj Subriel Matias, a więc waga super lekka. Jest to Portorykańczyk, który ma stuprocentowe zwycięstwa przez knockout, 21 wygranych, 21 przed czasem, z czego ma dwie przegrane. Pierwsza przegrana, jakaś wpadka z Petrosem Anianem, natomiast ostatnia przegrana z Liamem Parą, przegrał w obronie pasa IBF z z pretendentem, który zdecydowanie nie był faworytem tego pojedynku. No i było to delikatne zdziwienie, kiedy właśnie Liam Paro tak dobrze sobie radził, zwyciężył ten pojedynek, nawet stracił punkt za zatrzymanie w siódmej rundzie. Oglądałem ten pojedynek na świeżo, że tak powiem, kiedy walczyli. No i tam sędzia troszkę starał się pomóc dla Subriela Matiasa, sędzia ringowy, natomiast sędziowie punktowi wypunktowali tak jak należy dla Liama Paro. No i w ten oto sposób Matias po prostu stracił pas IBF w swojej trzeciej obronie. Co ciekawe, tak właśnie patrzę, że Petros Anian właśnie zwyciężył z Matiasem, a później został znokautowany w dziewiątej rundzie. Także tego wcześniej nie zauważyłem. Także tutaj jedna przegrana była pomszczona, pewnie niedługo pora na drugą. Chociaż Paro chyba już ma jakiegoś zawodnika do walki. Mniejsza o to, walczy tutaj Subriel Matias z Gabrielem Golazem Valenzuelą, a więc Meksykaninem, który ma naprawdę zadziwiający zasięg, bo ma 1,85 m. Jest to waga super lekka. Przypominam, przed chwilą podawałem wam zasięg Ali Achmedowa i Macieja Sulęckiego, którzy walczą w kategorii super średniej i mają 1,73 m zasięgu. Więc no cóż, <laughs> różnica jest spora, prawda? Matias tutaj ma zasięg mniejszy o 5 cm według danych. No i co już można powiedzieć? Gabriel Golas Valenzuela, no jest to Meksykanin z długimi łapami, więc potrafi boksować na dystans, ale nie oszukujmy się, lubi też pchać się do przodu, więc możemy tutaj liczyć na pojedynek, no na wojnę po prostu. To będzie wojna, prawdopodobnie panowie będą pruć się aż miło, także warto będzie sobie to obejrzeć. Zobaczymy, jak długo jeden z drugim wytrzyma. Tutaj myślę, że tak ósma, może szósta runda i będzie finito, chyba że wytrzyma Gabriel Golas Valenzuela bombardowanie ze strony Subriela Matiasa. Przegrywał on 3 razy, z czego raz przez TKO na początku swojej kariery z Luisem Hernandezem Ramosem. Przegrywał również z Williamem Zepedo, a więc ze Shrimpem. No i przegrywał z Montana Lowem, czyli naprawdę fajni zawodnicy ogólnie rzecz biorąc z nim walczyli, więc doświadczenie gość zdecydowanie ma, więc będzie to naprawdę fajny, fajny pojedynek. Liczę na bardzo interesującą walkę. Dobrze, przejdźmy sobie dalej. To jest najważniejsza walka tego wieczoru. Reszta nie analizowałem jakoś zbytnio, także jeżeli macie ochotę, to wbijajcie na BoxReca, czy tam na DAZN, na pewno zobaczycie, że tak powiem, całą rozpiskę. Przejdźmy sobie do 1 marca, tylko do Anglii, teraz nawet do Irlandii, a więc mamy tutaj pojedynek Louisa Crookera z Paddym Donovanem, walka w wadze półśredniej. Louis Crocker, taki typowy angielski boks, twardy angielski boks, siłowy dosyć, zamknięty za podwójną gardą, szuka bombek. Paddy Donovan, Irlandczyk, który bardziej boksuje z kontry, jest bardziej precyzyjny, no i szuka nokautów w swoich kontrach. No i to na niego stawiałbym w tym pojedynku, że wygra przed czasem z Louisem Crockerem. Crocker ostatnio miał ciężki pojedynek z Conachem Walkerem, z którym wygrał jednogłośnie na punkty, natomiast niektórzy fani twierdzili, że to Walker wygrał ten pojedynek. Co ciekawe, Walker ostatnio przegrywał do wiwatu z Harrym Scarfem, natomiast zwyciężył w 11 rundzie przez TKO na gali Smith kontra Owiza, z tego co pamiętam. Także ciekawe, że Konach nie wypadł z gry po tym pojedynku, a nadal się jakoś tam utrzymuje. No i cóż, myślę, że Paddy Donovan po prostu będzie nieco szybszy i wyprzedzi w którymś momencie Crockera, no i go załatwi. Zobaczymy, jak będzie. Myślę, że może być interesująco. Oprócz tego pojedynku będzie walczył Craig Richards z Padraigiem McCrorym. Dwóch zawodników takich szeroko pojętej czołówki, no może nie czołówki, taka 50 wagi super średniej. Craig Richards zdecydowanie bardziej doświadczony, walczył z Dimitriem Bivolem i nie tylko, bo kogo on tutaj ma jeszcze na rozkładzie? Buatsi, Marek Matyja, ale z nim akurat wygrał, no i przegrał jeszcze z Willem Hutchinsonem, także nazwiska ciekawe, ale z tymi ważnymi, że tak powiem, gośćmi przegrał. Z drugiej strony mamy już podstarzałego Padraiga McCrory'ego, 36 lat, który przegrał przez nokaut z Edgarem Berlangą. Myślę, że będzie to pojedynek bardzo nudny, bo jeden i drugi jest dosyć pasywny, czeka na przeciwnika, no i kiedy dwóch takich gości się spotyka, to nie możemy liczyć raczej na nic ciekawego. Także, nie wiem, może zaskoczą, może będzie coś ciekawego, nie mam zielonego pojęcia. Będziecie mogli zobaczyć to również na platformie DAZN. Promotorem jest Eddie Hearn, także może coś tam z tego będzie. Przelećmy sobie, tak skaczemy mocno po datach, ale bardziej, że tak powiem, poustawiałem to, co warto oglądać, a nie datami. 28 luty, a więc Eduardo Hernandez z René Tellesem Gironem w Kanadzie. No i w sumie tak na dobrą sprawę to może być nawet lepsza walka niż poprzednia, więc ten Louis Crocker z Donovanem. Dlaczego? No bo tutaj walczy dwóch Meksykaninów, którzy będą po prostu się prawdopodobnie pruć. Waga super piórkowa, także naprawdę będzie intensywnie prawdopodobnie. Eduardo Hernandez 36 wygranych, 32 przed czasem, 89% KO ratio kontra René Telles Giron, 20 wygranych, 13 przed czasem, 4 przegrane, 4 przegrane na punkty, nie przegrał nigdy przez nokaut, więc twardziel, więc będzie się prawdopodobnie tłukł. Ostatnio przegrał z Floydem Schofieldem na punkty, natomiast Hernandez przegrał przed czasem z O'Shaquie Fosterem w ostatnim czasie, natomiast obaj, przepraszam, Hernandez się odbudował, natomiast Giron jeszcze nie miał okazji się odbudować i prawdopodobnie jest tutaj, że tak powiem, dla Eduardo Hernandeza przystawką przed jakimiś większymi walkami. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Myślę, że naprawdę może to być jeden z ciekawszych pojedynków weekendu ze względu na style obu panów. Pamiętajcie, styl robi walkę, Dzięki stylowi można <laughs> oglądać lub po prostu żałować, że się oglądało dany pojedynek. A promotorem również jest Eddie Hearn i Yvonne Michael, także tutaj, że tak powiem, interesujący weekend dla stajni Matchroom. No i na koniec walka 1 marca. Frank Warren, Queensberry Promotions i tutaj będziemy mieli pojedynek Ryana Garnera z Salvadorem Jimenezem. Waga super piórkowa również, jak widzicie, ten weekend obfituje w niskie wagi od super piórkowej do super lekkiej. Tutaj najciekawsze pojedynki mają miejsce. No i cóż, myślę, że tutaj ten pojedynek może być interesujący ze względu na styl Ryana Garnera, który jest ofensywnym rywalem i idzie non-stop. Może nie non-stop, ale idzie śmiało do przodu. Natomiast Salvador Jimenez, nawet się nie orientowałem za bardzo, co to za gość. Niby tutaj mamy na BoxRecu, że to jest numer 101, ale raczej spodziewałbym się, że to, no to jest po pierwsze to jest setka, to jest troszkę losowanie. Hiszpan, który boksuje tylko i wyłącznie w Hiszpanii, z nikim interesującym tak na dobrą sprawę nie walczył. Więc co możemy o nim powiedzieć? No nic, bo w boksie olimpijskim również za wiele nie zrobił. Walczył w Sofii, z tego co widzę, przegrał przed czasem. Jest możliwe, że to były jakieś mistrzostwa Europy. Nie mam pojęcia, bo tutaj większych informacji na ten temat nie ma. Także szybka akcja ze strony Ryana Garnera prawdopodobnie. Dalej mamy tutaj ciekawsze nazwisko, bo Joe Joyce wraca z Patrickiem Corte. Joe Joyce, który przegrał ostatnio z Derekiem Chisorą, wcześniej odbudował się walką z Kashem Alim, wygrał przed czasem, no i dwa razy przegrał z Zhilei Zhangiem. Czy wróci do poważnej gry? Na pewno nie pojedynkiem z Patrickiem Corte, walka na przetarcie. Patrick Corte, Niemiec, który jest po prostu po to, żeby sobie gościa pobić, złapać jakieś rundy i się pokazać dla kibiców. Raczej nic interesującego, może będzie jakaś fajna bombka. Zobaczymy. I na koniec, o kim jeszcze można wspomnieć? Karol Itauma, chyba ze względu tylko na nazwisko brata o Mosesie, zdecydowanie jest to mniejszy talent niż Moses Itauma. Tutaj Karol radzi sobie no niezbyt interesująco. Zaczynał pojedynki od walki z Luisem Van Poetschem, 923. Niesamowity, niesamowity rekord. Rekordy kolejnych zawodników 1-8, 0-1, 5-74, 19-28, 4-0, 2-11, 6-23. No i tutaj zaczynają panowie rosnąć w górę, 12-5, 28-10, tego typu rzeczy, ale nie oszukujmy się, nie są to żadni mocni zawodnicy. No i dalej jest budowanie tego zawodnika. Michał Ludwiczak 18-14, dwa remisy, nasz polski zawodnik. Zobaczymy, jak sobie z nim poradzi. Myślę, że Karol Itauma zwycięży z nim na punkty, chociaż fajnie by było, żeby zaskoczył, to by na pewno zrobiło duże wrażenie, kiedy Michał Ludwiczek pokonałby jednego z braci Itauma. Zobaczymy, jak będzie i co będzie się działo na tej gali. Również do obejrzenia na platformie DAZN, także mamy tutaj cztery eventy do obejrzenia na DAZNie.
Kazachstan oraz Ameryka będzie gdzieś indziej. Jeżeli pojawi się jakiś interesujący, legitny link, to chętnie Wam podrzucę na Instagram, dlatego zapraszam od razu, żebyście tam wbili. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka, dzięki wielkie, że jesteście, że słuchacie. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie znać, jeżeli tak, jeżeli nie, to tym bardziej, jeżeli coś nie gra. Udostępniajcie dalej, bo dzięki Wam będę w stanie rozwijać mocniej ten kanał. No i też coraz więcej osób będzie żyło tym boksem zawodowym oraz olimpijskim, bo w olimpijskim również dużo się dzieje. Polski Związek Bokserski ostatnimi czasy przeszedł do organizacji World Boxing, ale o tym może kiedy indziej. Dodatkowo jest tworzona Polska Liga Bokserska, powrót Ligi Bokserskiej. Kiedyś miałem okazję brać w niej udział na jednym meczu, ale to było lata temu i że tak powiem, to nie była taka pełne wskrzeszenie ligi. Była to taka liga, że były chyba 4 zespoły dosłownie, tak bardziej województwami walczono. Tutaj będzie już naprawdę gruba akcja, ma być 8 klubów, między innymi Legia Warszawa, także może być naprawdę interesująco, dlatego jeszcze raz zapraszam do subskrypcji, do udostępniania i dajcie znać, w której rundzie Tank zwycięży z Lamontem Roachem, a może Roach zaskoczy. Daj znać w komentarzu, dzięki wielkie i do usłyszenia.